Siemaneczko, czyli witajcie serdecznie, z tej strony Tomek. Przyglądaliśmy się wersji na Xbox Series X Cyberpunka po aktualizacji 1.5, czyli już dostaliśmy upgrade graficzny oraz pełne wsparcie, słuchajcie, pod nowe konsole. No to co? Zobaczmy, jak będzie śmigał Cyberpunk na PlayStation 5. Słuchajcie, jest teraz ze mną obecnie Maciek, więc sprawdzimy z Maćkiem Cyberpunka na PlayStation 5.
Cześć ludzie.
Mieliśmy mały dylemat, bo nie mogliśmy znaleźć upgrade'u tego graficznego, prawda?
Ogólnie upgrade się pojawia tylko jak wkładacie płytę i konsola sczytuje. Jeżeli bym teraz uruchomił wersję na PS4, to aktualnie nie znika, dopóki znowu nie poczuję, że płyta jest.
Dobrze, Maćku, to bierzemy, wchodzimy w bezpłatną aktualizację.
To bierzemy wyświetl produkt i tutaj bezpłatnie wciskamy, akceptuję.
Tak. Bezpłatne, naciskamy.
Teoretycznie kupujemy cyfrową wersję Cyberpunka.
Dokładnie. Bo to tak widzi jako oddzielny, powiedzmy, plik, prawda? Oddzielny.
Tak, i pobierz.
Pobieramy, więc widzimy się po pobraniu. A ile trzeba pobrać? 95 giga.
No, to jest ciekawe. U mnie było 54.
Bo to jest jako pełna wersja gry.
Tak, u mnie też.
Tak, bo my mamy zainstalowaną wersję pod PlayStation 4, ale widzi, że mamy płytę, więc ściągamy pełną wersję.
Tak, o widzicie, i teraz mamy dwie ikonki.
Tak, tak. Więc będziemy w PlayStation 5 będzie można uruchomić we wstecznej kompatybilności oraz pod PlayStation 5.
Tak. Czyli teoretycznie będziemy mogli porównać, jak wygląda między wersję Pro Plus i zwykłą.
Tak jest. Tak więc widzimy się po instalacji.
Trzymajcie się. Dobra.
Dobra, tak więc zobaczcie, mamy, tak jak mówiliśmy, dwie ikonki, ta gra jest pod PlayStation 4, tą mamy pod PlayStation 5, tak więc no jedziemy.
Dokładnie.
Porównywaliśmy na TomSweedek, znaczy ja porównywałem porównanie, więc odpalimy, <laughs> zobaczymy, no tak, jak się chce grać na płytach, to trzeba włożyć tą płytę i szukamy.
Bo chyba tam kodzika był. Tak, bo chyba Kuba sprawdzał tego.
Tak, tylko teraz, a tutaj chyba mam.
I teraz słuchajcie. Znowu będzie, że narzekam, ale moja przygoda z next-genowym Cyberpunkiem wygląda następująco. Odpalam grę.
Ty masz pecha, miałeś pecha, Maćku.
Ale słuchaj, odpalam grę, to co ci wysłałem.
Wiem, widziałem.
Samochód mi przeleciał.
A jestem w stanie w to uwierzyć.
Tak, no bo to... A, dobra.
Jedziemy.
I słuchajcie. I to co było w ogóle fenomenalne, to mi się... I słuchajcie, ja mówię, dobra, okej, jakoś przeżyję.
I potem, słuchajcie, zablokowało mi się na głównym questie.
Ale pech, co?
No.
No i jak tutaj powiedzieć, że ta gra jest poprawiona?
Nie, ale słuchaj, bo jest poprawiona.
I to dużo z porównaniem jednej...
AI przeciwników jest ok.
Tak, ale to jest tylko na Xbox Series X i na S.
I na PS.
Tak, bo już no, poprzednia generacja to nadal...
No bo słuchajcie, to jest, powiedzmy sobie szczerze, tak jak jest generowana ta gra, to jest progres.
Tak.
Że jest cały świat, nie tylko mapa, ale też i góra.
Wyższa rozdzielczość, ray tracing dodane, lepiej się jeździ samochodami.
To jest, słuchajcie, i to jest w ogóle, to jest inny to jest w ogóle nowa generacja pod tym względem, to trzeba powiedzieć.
Tak. Kosmetyka jest bardzo duża.
Tak, to, że po prostu wyszło na PS4 ta gra, to było tylko to, że po prostu Redzi sobie wzięli. To gra nie powinna wyjść po prostu na PS4. I to, co jak teraz wygląda, to jest, słuchajcie, to jest to, gdyby to wyszło miesiąc, po premierze, to bym powiedział, dobra, to jest parę minusów, ale jest fajnie zrobione.
No i tak. I to ładnie wygląda.
Tak.
Powiem Ci szczerze, rozdzielczość jest poprawiona stosunkowo wstecznej kompatybilności, jak się to ogrywało.
Aha.
No bo tam ogrywałeś to wstecznej na PlayStation 4 Pro na ustawieniach.
Tak.
No to tak więc ten Xbox przeważał tym, że miał pod Xbox One X.
Ale powiem ci, że nadal w tej wersji mi się zdało, że są puste ulice. Zobacz, tak, na przykład tak jak teraz, nie?
Bo są, tak.
Nadal mi się wydaje, że to, słuchajcie, to jest tak, jakbym wziął nowy plan budowniczy
Louis miał w dupie to, że się dogadałem z Brickiem. Użyłeś tej korporacyjnej suki?
i po prostu bym brał to, Tomek, jako coś, na czym będą jeszcze budować.
Dogadaliśmy się zostawić. Dała mi chip z kasą dla Maelstromu.
Bo słuchajcie, bo gra jest ładniejsza, AI, jest przyjemniejsza walka.
Nie, pomyślałem, że ta kasa przyda mi się na inne rzeczy.
Teraz sobie odpaliłem na tym najwyższym poziomie trudności i walczy się o wiele przyjemniej niż się walczyło przed patchem.
A robota po prostu zabrała. Tak po prostu?
Trzeba kombinować.
Mhm. Przemocą.
A, i przygotujcie się na to, że wszystkie wasze zdolności będą zrestartowane. Ja się w ogóle zdziwiłem, że na początku mnie zabijają, wchodzę do menu, a tu wszystkie statystyki mam zrestartowane.
Jeszcze się z nią nie widziałem.
Co ty mówisz?
No. No zobacz, weź otwórz tego. Chociaż nie, ty to odpaliłeś.
To jest jakiś w ogóle save świeży, bo ja to grywałem na Xboxie.
A. No ogólnie jest i słuchajcie, i macie tą, i możecie sobie za stówkę kupić teraz Cybera.
Ale no jest o wiele ładniej to się prezentuje. Maćku, ale nie można powiedzieć, że ta gra jest brzydka. Ona jest piękna.
Nie! Ona jest śliczna, otoczenie jest śliczne. Design miasta jest fenomenalny. Tylko że ja bym chciał, żeby teraz, nie wiem, wszedł Rockstar i to wszystko powypełniał.
Tak. Bo teraz trzeba byłoby to powypełniać.
No bo zobaczcie, to ślicznie wygląda.
Ale mały ruch, mało ludzi niestety nadal, mimo to, że dziewiąta generacja.
Tak. I ja chcę... Dokładnie, i słuchajcie, ja chcę latać pomiędzy tymi domami, choćby latającą taksówką, budynkami, tym co jest pokazane na początku tego intra.
Ale muzyka nadal robi wrażenie.
Tak.
Tyle ile dograli, co zrobili AI. Nadal są też wybuchające samochody, ale tutaj słuchajcie, to są takie...
Ale już nie fruwają za to.
Tak.
Bo są mocno przybici do jezdni, jakby to powiedzieć. Ciężej się tak.
Tak, ciężej, ale czasem samochody są aż tak bardzo przypięte do trasy, że są wy.
Że można... Tak, za bardzo też.
Trochę. Ale słuchajcie, są błędy.
No, są błędy, nie oszukujmy się, są, ale jest ta gra zdecydowanie bardziej grywalna niż była.
Ale to jest taka... Tak, była. Ale słuchaj, weź przełącz na RTX-a. Czy ty masz to na RTX-ie?
Zaraz ci powiem, bo jeszcze tutaj w ustawieniach nie wchodziłem przecież od tej łatki.
Wideo, wideo.
Wideo, tryb, wydajność.
Miałem wydajność. A weź teraz na RTX-ie.
Ray tracing.
I weź... A, weź sobie włącz HD... A, ty nagrywasz to.
Nie.
No to weź sobie HDR-a włącz.
HDR10. Zobaczymy z HDR10, tak?
Tak, dawaj. No, wygląda.
No jest bardziej kontrast. Ładnie, bardziej lepiej wygląda, prawda, Maćku?
Tak. Wygląda lepiej. Ale czujesz takie, jakbyś grał trochę... Ta płynność trochę tak siedzi?
No tak jakby się lekko coś płynnie, płynnie się przytnie, płynnie, płynnie się przytnie.
Nie, chodzi o to, że weź sobie poruszaj postacią. Zobacz, że tu coś jest takie... Takie leciwe. Weź sobie wyjdź. I weź sobie pochodź. Czujesz? Ale
Ale wiesz co, zawsze się tutaj sztywno dosyć chodziło postacią.
Ale nie, nie, nie. Chodzi mi o to, że czujesz, że jest taka mniejsza responsywność. No i to jest...
Jest, jest, no tak, bo to 30 FPS-ów i powiem Ci tak, czym więcej gram w 60 FPS-ów, tym bardziej widzę 30 FPS-ów.
Słuchajcie... No ale to, a pamiętasz jak mówiłeś, że nie widzisz? A.
Są wyjątki, tak jak powiedziałeś w grach.
Są, ale...
Na przykład jeżeli jest płynna Horizon, no to...
No to tak, ale weź pokaż na chwilę, to ci coś pokażę.
Proszę Cię bardzo.
Patrz. Słuchajcie, trzymam gałkę. Poczekajcie. Trzymam gałkę i zobaczcie. Gałka wraca, a postać dopiero reaguje.
Rozumiem, czyli taki input lag jest słaby.
Jest trochę takiego input laga i to jest...
Jakby tak powiedzieć. Mhm.
I słuchajcie, ja próbowałem grać w RTX-ie i od razu wracałem do tego 16, bo...
Ale jest większa różnica, bo tak jak mówię, większy skok jakościowo-graficzny jest w przypadku PlayStation 5 niż Xbox Series X, jak mam być szczery.
60. Ta, no ale weź ta wersja
Pro, powiedzmy.
na PS Pro to no była tragedia. Ja słuchajcie, liczyłem crashe. Mogłem sobie robić całą listę. Dziennie to 3-4 razy mi się wykrzaczała.
Zgadza się.
Ale no...
I ten ray tracing też jest taki delikatny, bo to tak się spodziewać na konsolach. I on jest taki, że go jest muśnięte i to jest tak muśnięte, że nadaje takiej soczystości światu.
Jest muśnięte, tak. Tak. Ale tego nie widać, ale dokładnie tak jak mówisz. O to chodzi. Taki ogólnie daje ładniejszą grafikę, tak.
Tak. I słuchajcie, są niektóre romanse rozwinięte, nie doszedłem do nich.
I to jest widoczne.
Ogólnie, jak to u Redów, lista poprawek jest długa.
No i pogodę poprawili, teraz się zachowuje tak dosyć realistycznie, a nie, że nagle szczapy, burza albo co.
Tak, tak. Dokładnie, tak naprawdę tutaj niewiele, słuchajcie, niewiele tutaj, jak widać było potrzebne, żeby ludzie tak nie narzekali. Jak na przykład ja.
No ale to w takim razie rok czasu, chociaż uważam, żeby mogli to bardziej szybciej się uporać.
No słuchaj, mogliby w maju w tego roku wydać tą grę.
No.
Jakby Tomek, jakby wyszła w tym roku, pewnie bym narzekał.
I byłaby piękna. Chociaż dużo wymaga jeszcze pracy, ale już jest to na takim...
Tak, bo bym... Słuchajcie, to jest na...
Troszkę było jak z Wiedźminem.
No, to by właśnie przypomniało.
Drugie życie może teraz mieć ta gra, moim zdaniem, Maćku.
No po to zrobili demo. Tylko że powiem ci, że chyba wygraliby więcej, jakby po prostu zrobili trailer, puścili trailer, a nie robili całego streama, nie robili całej tej szopki.
Dokładnie tak. Tak, dokładnie, tak.
Ale słuchajcie, jest... Nadal ta gra ma Tak.
No i łatka jest darmowa oczywiście, tak?
No i tak naprawdę dostajecie wersję pełną gry. Tylko że z płytą od PS4, więc ogólnie nic nie tracicie.
Zgadza się. Chociaż pewnie wydadzą płyty fizyczne pod nowe...
Ale to wiesz co, kupię sobie dopiero jak będą te wszystkie DLC, wszystko na płycie.
No dokładnie tak, chyba najlepiej to byłoby podsumowanie. I wtedy jakby były te wszystkie DLC, to tak Samurai Edition, to byłoby fajny akcent.
Tak. To byłoby fajne. No i tak teraz już wiemy, jak będzie wyglądała okładka.
Oczywiście wiadomo, że to jest przez fanów wymyślone, tak. Ale...
Bo będzie pewnie dziewczyna na okładce w wersji kobiecej mi to...
Dokładnie tak. Chociaż super. W szczególności, że tu akurat pasuje.
Tak, fajnie, że to się odróżnia.
Tak, dokładnie.
A nie, że po prostu będzie tylko slapnięta PS5 albo X.
Dokładnie tak.
Ale słuchajcie, tak, to jest, słuchajcie, to jest gra, którą teraz, jeżeli zagracie, to nie powiem, wiecie, klękajcie narody, ale jest dobrze.
No i tego poplin jest super tutaj. Jest widoczny, jak się wszystko doczytuje, ale nie ma takiego problemu, jaki był, prawda?
Ale jest taki ładny splendor.
No jest.
I to słuchajcie, naprawdę to tutaj aż po prostu... A, tutaj jest ta strefa zakazana.
Tak, tak, dokładnie.
Ale słuchajcie, tutaj po prostu aż teraz brakuje, żeby oni to wypełnili. Mają już potencjał. Fakt, że sobie teraz tłumaczyli, no nie damy tego AI na stary, więc ogólnie już jest rozgraniczenie, że teraz pewnie będzie więcej prac przełożonych tutaj na tą wersję next-genową.
Porobić jakieś minigierki, jakieś zadania, więcej.
No już ta dodatkowość, taka te pierdoły tak zwane jest dużo tutaj dorzuconych.
Tak.
Jakieś tam w lustrze można zmienić swój wizerunek też, prawda?
Tak, więc słuchajcie, oni...
Dodatkowe jakieś tam ciuchy, no kosmetyka jest super, no.
To będzie na... Tak,
Z której tak i tak nie będę korzystał, ale jak ktoś zacznie grać, to się wkręci.
dlatego słuchajcie, kiedyś, jak już Cyberpunk będzie w tej edycji swojej ostatecznej, to zrobimy w tą porównanie z wersją z PS4, bez update'ów.
Dokładnie. Przed i po i to będzie fajny kontrast.
Tak. I to będzie fajnie, bo naprawdę...
Jak się Cyberpunk w końcu zmienił, tak?
Tak, no słuchajcie, może to nie jest taka zmiana jak przy No Man's Sky, ale przy No Man's Sky to jeszcze dłużej trochę zajęło.
Ale tak i tak będzie widoczna, bo już jest widoczna, Maćku.
Dokładnie. To widać.
Ta łatka 1.5 to robi robotę, jak mam być szczery, no.
No robi, robi, no przecież Tomuś, no przecież sam czekałeś na nią, jak zrobiłeś to 1.4, na 1.4 ten filmik, że się nie zmienił.
Tak. No cieszę się, że jest ta łatka, no.
No jest i zobaczcie.
Mimo to, że
I to słuchajcie, to i zobaczcie, to się chce się włóczyć w tym świecie.
no tego się spodziewałem, no. Tak, tak. Chce się jeździć, chce się żyć w tym świecie.
I tylko się właśnie przez to dogląda te wszystkie błędy. Dlaczego? Bo to jest tak pięknie wykreowany świat.
Tak, tak, dokładnie. Bo ta gra jest piękna i tyle, tak szczerze mówiąc.
Tak, jest. I po prostu chciałoby się więcej, naprawdę.
Chciałoby się więcej, tak, jak najbardziej.
I po prostu gdyby to był naprawdę poziom Red Deada, jak oni chcieli, to ta gra, to byłaby gra generacji, był.
Potencjał był, potencjał był, teraz niech posklejają i zachowają honor i niech to będzie, że to gra jest.
Tak, że to jest bardzo, że to po wielu latach będzie bardzo dobra gra, bo to jeszcze, słuchajcie, to jest jeszcze rok, może dwa.
Tak, dokładnie. Wymaga pracy dużo, ale już jest bardzo zadowalająco.
Tak.
3/4 roboty bym powiedział, że jest zrobione nawet.
Dokładnie. Nie no, myślę, że 40. Bo jeszcze te błędy.
Okej. No tak, no może inną troszkę skalą brałem pod uwagę.
Tak, jeszcze te błędy, jeszcze zawartość, pewnie te DLC, to wszystko.
No, tak więc no wydadzą.
Bardzo chciałbym, żeby dodali jakoś wojny z gangów, że ty możesz prowadzić gang, coś takiego, wiesz, a la GTA. Zobaczymy, słuchajcie.
Potencjał jest nadal, no.
Jest, potencjał jest, muzyka jest.
Pięknie to wygląda. I tyle. Pozdrawiamy, trzymajcie się, piszcie, co wy sądzicie i którą wersję ogrywacie, Xbox Series X czy PlayStation 5, bo porównywaliśmy obydwie.
Się... Albo PC to.
Albo PC-ta, dokładnie. Pozdrawiamy, trzymajcie się, cześć!
Cześć.